Cześć, z tej strony wasz Lisbon Wilk. Witam was w kolejnym odcinku serii gry PC Creator. Odcinek 13, dawno nie było, a ktoś mi poprosił, żebym zrobił, to robię. Bo i tak dużo rzeczy na kanale ostatnio nie robiłem, więc czemu bym nie zrobił w końcu czegoś, więc oto ta gra. Nie wiem, na czym ostatnio skończyliśmy, po prostu coś sobie porobię w tej grze, tak jak ktoś się robi i może będzie dobrze. Więc chyba ostatnio jakieś kontrakty robiliśmy, tak? I co z tym z komputerem? Czy ja mam już... Bo tak, bo muszę jeszcze jeden komputer złożyć. H370. Czy ja już miałem pokupowane te płyty główne, czy jak to było? No jeszcze jeden komputer, tak? Czekajcie, na jaki? Dobra, kupię wszystko, bo i tak mam bardzo dużo pieniędzy. No i ten kontrakt w końcu wykonam. Okej, gry, RAM 16, to nie wiem, może sobie zapiszę, żebym po prostu miał, że ma być ten H370, gry, 16 GB RAMu. No i ta karta musi mieć przynajmniej 1000 benchmarku, więc okej, może coś uda nam się złożyć. Po prostu ten ostatni komputer, no to tak, idziemy do sklepu. H370, dobra, to sobie już tutaj ten chipset zaznaczę. Tutaj gdzieś powinien być i jest chipset od Intela H370, dobra. Tak, to już jest od razu pod gry, więc po prostu kupię ten najtańszy, abym później jak najwięcej miał z kontraktu po odliczeniu tych kosztów. Znaczy to i tak tego nie liczę w żaden sposób, więc no tak. Dobra, teraz jakiś ten. Powinniśmy kupić ten procesor. Tylko ja nie patrzyłem, jaki to jest w ogóle socket. 1151V2. Czy mam jakiś procesor pod to? Nie, mam tylko Ryzena, dobra. No to kupmy. Znaczy nie wiem, czy tamten... Nie, tamten procesor raczej nie jest właśnie. Tak, to jest tylko ta pierwsza 1151, bo były dwie jakby rewizje. Znaczy rewizja to jest dopiero jakby... Była Czekaj, jak to się mówi? Jak jest rewizja, to jest jak jest kolejna iteracja tego socketu by była. Czy tak właściwie jest socket i jego rewizja? Nie wiem, jak to się mówi, dobra. 1151V2, czyli ta druga wersja. Dobra, najtańszy, ale nie, musi być pod gry, więc musimy tutaj... Musi być tam taki znaczek, wiecie, gier. You know, gaming stuff. Kurde. Nie da się tutaj zaoszczędzić, dobra. Jest coś tańszego? Dobra, to jest najtańsze i piątka 9400.
No dobra, ramy. DDR4 na pewno. Im mniej, tym lepiej, więc po prostu kupię najtańsze, hehe. Jeżeli chcemy zrobić taki prawdziwy komputer, na którym da się w ogóle w coś grać bez ścin, to nie róbcie tak absolutnie. Dobra, jakaś karta graficzna, która ma 1000 benchmarkach i musi być pod gry, dobra. No to zobaczmy. RX 560. Nie. Jeszcze nie. Dobra, ciekawe. 990. To powinno mieć na pewno te 1000 w benchmarkach chyba. Nie no, raczej tak, dobra. Dysk to ja nie wiem, czy ja już nie mam. W ogóle powinienem sprawdzać, czy ja czasem kart nie mam, bo ja mam dużo kart, ale to po prostu może ten tylko jeden raz ten błąd popełnię. Tak, dyski 120 giga, tak? Dobra, to wezmę ten, bo i tak mam. Zasilacz mam bardzo sporo. Bardzo sporo, można tak powiedzieć? Chyba nie. Czasami nie wiem, co w ogóle mówię. Nie, zauważam, że tak czasami nie potrafię nawet mówić. Nie wiem dlaczego, ale w tym odcinku akurat jakoś mi się udaje mówić, nie wiem dlaczego. Ale tak bywa czasami, że się no nie zacinam cały czas. To jest ciekawe. Dobra, czy... Dobra, to jakoś się tam włoży. A nawet ten będzie pasować, więc super. To mam, to mam. Dobra, jakaś obudowa jest, to chyba w sumie nawet mogę składać. Więc złóżmy ten ostatni komputer, tylko czy... A nie, 16 GB RAMu miało być, tak, właśnie. Prawie bym ominął to. Tak jeszcze tak spojrzałem na to, co zapisałem, a... Nie, muszę być przynajmniej te właśnie 16 giga. To w dwóch kostkach, tak? Albo co mi tam, kupię w jednej. Bo w jednej to i tak będzie taniej, hehe. Chyba tak, chyba powinno być właśnie w jednej taniej. No bo jak dwie to już drożej, co nie? Bo dual channel te sprawy. Znaczy to nie zależy od tego akurat, ale... No po prostu jest drożej i koniec. Dobra, która jest tańsza? Chyba tak, te niebieskie to są najtańsze. A te fioletowe to są już takie bardziej, wiecie, takie troszkę droższe. Dobra, pakujemy wszystko. Mam nadzieję, że przyjmą. A, w ogóle zapomniałem napisać, że to, znaczy powiedzieć, nie napisać, bo ja nic nie piszę, tylko mówię. Prezentuję grę. Że to jest taki pierwszy odcinek z telefonu, bo mogę przechwytywać. Macie poradnik na kanale, wystarczy sobie wpisać. Albo po prostu wejść i już od razu będziecie mieli. A nie HDD, co ja... Nie, dobra, dopiero teraz jest ten SSD, dobra. Bo pomyliłem się. Dobra, no ten zasilacz. A, trzeba trochę <clears throat> lepszy. Czy ten nie będzie za dobry? Dobra, będzie ok. Jakiś wiatraczek, hehe. Bo to nie wiem, to jest tak naprawdę to się mówi wentylator, ale chyba w tym znaczeniu można powiedzieć, że taki wiatraczek, bo po taniości wszystko robimy. Tak to bywa już niestety. Dobra, no i... Aha, bo ja już...
Aha, bo już miałem. Czy mi się sklonował? Co jest? 9400. Co tu się stało? Komputer mi się sklonował? O co chodzi? Okej, może jak po prostu oddam, to będzie jeden. No nie, mam dwa komputery, bo wcześniej już złożyłem? Wytyfy, ej. Komputery mi się klonują. Co jest? Mogę to sprzedać? Ej, co jak sprzedam? Okej, teraz się oba sprzedał. Okej, dobra. Myślałem, że to jest jakiś bug na jakiejś replikacji komputerów i będę mógł być po prostu bogaty, jak kilka razy je sprzedam, ale jednak się naprawiło nagle. Okej, tak bywa już w grach. Co możemy dalej robić? Kontrakty... Nie chce mi się ich robić. Aha, kurde, zawsze zapominam, że pieniądze odejmuję za pomijanie kontraktów. Dobra. Kiedyś się nauczę. Dobra, czy mi się tutaj, bo przenosiłem sobie właśnie z emulatora na mój telefon. No i tak, chyba mniej więcej wszystko mam poprzenoszone. Nie wiem, czy jest aż dużo tutaj do porobienia w tej grze. O, właśnie, monitor mogę sobie, bo niektórzy ludzie mówią mi, że czemu ja monitora nie kupię. Znaczy to, czy to coś zmienia? Nie wiem, to wygląda na po prostu taką rzecz, która jest czysto estetyczna, po prostu personalizacyjna. Nic nie daje, ale po prostu jest takie fajne coś, że tutaj mamy po prostu monitor, więc no dobra, niech wam będzie. Więc po prostu zapauzuję, bo będzie trzeba obejrzeć reklamę. No i zrobimy sobie wyświetlacz 300 Hz. Dobra, no to się widzimy za chwilkę. Okej. No i mamy nasz wyświetlacz. No tak jak mówiłem, niczego to absolutnie nie zmienia. Oprócz tego, że mamy taki cool wyświetlacz. Chociaż jeżeli chyba nie wiem, jakby jeszcze nie odpalałem komputera, to może jak będę odpalać na przykład jakiś komputer, to to się będzie zmieniać. Game Studio. Aha, to jest osobna gra w ogóle, dobra. Już myślałem, że coś dodali. Kopareczki. Sprzedaż komputerów. Nie wiem, co można zrobić. Moglibyśmy zrobić jakiś taki ultra gaming rig, czyli taki super komputer. I w sumie można zrobić, bo bym sobie tak po prostu zrobił, bo i tak mam strasznie dużo pieniędzy. 30 tysięcy starczy, więc i tak będziemy mogli tam odsprzedać. Dobra, zróbmy to. Procesor najdroższy jaki można. Znaczy jaki mogę kupić. No bo te muszę wylosować. Więc dobra, który mogę kupić? Ryzenki, Ryzenki.
Threadripper. A kurde, wyszedłem przez przypadek. Bo tu strasznie łatwo się klika. Tak już to bywa. Dobra. Byłem gdzieś tutaj, tak. O, i to mogę kupić tego. A, to też, dobra, jeszcze trochę wyżej. I tutaj, tak, to jest nie, jeszcze nie. Tutaj? Nie. Tutaj? Tak, tutaj jest ta granica, więc kupmy i siódemkę. Ja za i7 nie przepadam. Wiecie, Ryzen jest bardziej opłacalny. No ale okej, kupmy, skoro i tak to jest najdroższe. Tutaj bardziej chodzi o <clears throat> cenę. Dobra, gdzie ja to miałem? Bo socket, nie sprawdziłem, jaki to jest socket. 2066, okej. Dobra, wpakujmy ten socket. Płytę z tym socketem. O, oczywiście, te zielone to są na pewno, których nie mogę. Tak, te zielone to są właśnie, trzeba wylosować. 64 giga ramy tylko? W ogóle czemu to jest AMD, jak wybrałem? Nie zaznaczyło mi się? Aha, dobra. A, super! Płytę sobie już trzeba wylosować. Super gra. Nie powiem. Nie, nie chce mi się losować, absolutnie. Dobra. To może najpierw wybiorę jakiś socket. Okej. Dobra, TR4 to jest, bo te Threadrippery to też nie kupię. <sighs> AM4 chociaż... Nie wiem. Dobra. Chociaż kurde, nie wiem, co kupić już. Nie mam pojęcia. Dobra, coś innego. Dobra, ten Ryzen. O, może to. Dobra, 2011 3. O, tu jest. No, okej. Dobra, kupuję tego Ryzena. Mogłem kupić tego Ryzena. Okej. AM4. Nie ma po prostu... Niemożliwe, że tego nie mogę kupić, ok? AM4 to na szczęście, dobra. 64 giga RAMu. Nie wiem, ile slotów.
Ale pewnie 4, więc kupię 4. Karta graficzna. Kurde, bym SLI zrobił. Ale dobra, jeszcze nie robimy. Kurde, na M2 RAM. Znaczy, co ja mówię, dysk SSD. Dobra, wpakujmy takie dwa. Jeden na system, jeden na dane, więc wiecie. <clears throat> Dobra, jeszcze to kupię. Jakiś wiatrak super, znaczy <laughs> chłodzenie wodne. Pasty to mi tam wystarczy. Windows 10 Pro czy Home, bo Home to w sumie wystarczy pod te gierki, ale Pro tylko dla ceny można kupić, więc <laughs> dobra, kupiłem dwa razy, bo już nie wiedziałem, czy kupiłem. Dobra, weźmy jakieś fajne gry, wiecie, żeby gamingi zrobić. No, wszystko kupimy, wykupimy cały sklep. Ponad Valorant. Kurde, jak drogo. Jakiś case super. A, też trzeba wylosować. A w ogóle to za co? Czemu to jest innego koloru w ogóle? Nie wiem. Okej, dobra. Składamy. O, tak, to kupiłem. To kupiłem. Ryzen. Gdzie jest mój Ryzen? O, tutaj jest mój Ryzen. Nakładamy pastę. Czekaj, która to jest? O, ta na przykład. Nakładamy. O, nałożyliśmy. Ramy wkładamy. Chyba 4 się zmieszczą. No tak, to zazwyczaj są 4 sloty. Karta graficzna. Chociaż zobaczyłbym, czy jakie są możliwości tego. No. Jak to się nazywa? SLI. Znaczy, czy w ogóle. Nie, czekaj, nie ten zasilacz. Tutaj miałem taki super zasilacz. Cały czas przez przypadek sobie klikam ten. Tutaj, nie wiem czemu. No i chłodzenie wodne. No i zobaczmy, co z tego wyjdzie. Jakiś super komputer. Nie wiem jaki kolor. Taki zielony, bo ciągle biorę czerwony dla beki. Okej. To odpalmy. No, mówiłem, że tutaj zmienia nam się oczywiście no, ten taki monitor po prostu, więc pobierzmy sobie Windowsa. Zainstalujmy, przepraszam, ciągle się mylę z tymi słowami. Ale tak już to po prostu bywa. Nie powinno to długo, długo zająć pod uwagę, biorąc, że mamy całkiem szybki komputer. Co na to powiecie? Szybki czy nie szybki?
Okej, dobra, teraz już się prawie instalacja kończy i będziemy się bawić. Tak. Benchmarki poodpalamy, zobaczymy, jak to w ogóle chodzi. O, instalujemy sterowniki i Geekbench. Dobra. Jeszcze gry musimy poinstalować. GTA. A, nie mogę. CSGO. Dobra, niech się te sterowniki już zainstalują. Dobra, no ja sobie tutaj coś jeszcze poinstaluję. No i Wiedźmin. Dobra, już te sterowniki się zainstalowały, są. Dobra, Geekbench. Sprawdźmy, jak pójdzie nam benchmark. Ja sobie w ogóle to już tę notatkę zamknę, co ja miałem. No i mamy benchmark wideo. O kurde, 80 FPS-ów, znaczy tam 70, tak na granicy 80, co nie? No ładnie to chodzi, nie powiem, no nie, no, bardzo ładnie. Zobaczmy, ile tych punktów. Zapomniałem, dawno tej gry nie grałem i nie wiem, ile punktów to jest dobrze, ale biorąc pod uwagę cenę, chyba powinno być dobrze. Dobra, co się stanie, jak włączę GTA? Wow, 120 klatek. Chociaż gameplay to jest po prostu w 30 klatkach jeszcze ze starej generacji konsol. Która to była generacja? Siódma? Tak, siódma chyba. Super gameplay, super, super. CS-ik. Oczywiście najbardziej wymagająca gra na świecie, nie? To żart, okej, spokojnie. Jak na grę procesorową, pod uwagę biorąc nasz procesor, no to nie wiem. Nie wiem, ile tych FPS-ów powinno być. Chociaż, kurde, no serio, biorąc pod uwagę nasz sprzęt, to powinno być trochę więcej. Nie wiem, tak 500? Nie wiem, nie gram w te gierki. Wiedźmin. Idziemy sobie, nie wiem, jak to odpalimy, to normalnie będziemy mogli piec steka na karcie graficznej. Nie no, żartuję. Nie wiem, Wiedźmin to ciągle jest taka gra żart, że największe wymagania na świecie, ale kurde, już po tylu latach ta gra, nie wiem, wydana 5 lat temu była. Więc już po tylu latach to raczej nie jest aż tak bardzo prawdziwe, to już jest po prostu więcej sprzętu, na którym możemy płynnie odpalić te, wiecie, <clears throat> super gierki. Więc tak to wygląda, nie wiem, co jeszcze mogę zrobić, ta gra mnie trochę już nudzi. I myślę, że mniej więcej tyle, chyba już całą grę po prostu przegrałem po prostu. Wszystko zrobiłem, co miałem zrobić. Jeżeli nie wejdzie jakiś update, to kurde, nic tu nie ma do roboty, tak, po prostu. Chyba że coś jeszcze pominąłem, więc to tyle. Dziękuję za oglądanie, cześć!